Hej wszystkim, witam Was serdecznie. Nazywam się Karolina Bielawska, jestem autorką bloga powrót do siebie kropka com. Jestem też terapeutą alternatywnym. Przyszło, w sumie przychodziło to już do mnie od jakiegoś czasu, a, a dzisiaj stwierdziłam, że się z Wami tym podzielę, ponieważ w drodze do siebie spotyka nas no, wiele różnych przeżyć, tak? Wiele różnych emocji, wiele różnych stanów i często spotykam się z tym, że, że gdzieś tam moi klienci troszeczkę nie potrafią się odnaleźć w tych, w tych stanach. Może nie, nie tyle, co nie potrafią się odnaleźć, co nie wiedzą e, do końca, czy to tak powinno być i, i jak to w ogóle powinno wyglądać. Więc powiem tak, w momencie, kiedy my odnajdujemy to swoje wewnętrzne dziecko, bo ono jest w nas od zawsze, tak? Ono, ono rodzi się razem z nami i ono w nas istnieje zawsze, tylko my po prostu no nie mamy do niego dostępu, nie wiemy często, że istnieje, nie słuchamy go. I tak jak właśnie mówię, mamy je zawsze, więc w momencie, kiedy odzyskujemy kontakt jakby z tym wewnętrznym dzieckiem, zadziewają się naprawdę różne rzeczy, przychodzą do nas różne emocje, w zależności od tego, co, co my wypieraliśmy przez lata, a, a, a gdzieś tam, co było naszą reakcją obronną, tak? Dużo jest jakby czynników składających się tutaj na, na te postawy, to różne rzeczy zaczynają nam wywalać. Z własnego doświadczenia wiem, że najczęściej wywala nam złość. Złość, agresja, nerwy. I to jest naprawdę całkowicie normalne. To jest całkowicie normalne, a co więcej powiem, że jest to potrzebne, tak? Bo co weszło, musi wyjść, więc wszystko, co, co gdzieś tam, czego nie mogliśmy wyrazić, tak, jako dzieci, nawet nie jako dzieci, tak, jako dorośli ludzie, bo, bo nasze wewnętrzne dziecko to jest również, to jestem również ja z wczoraj, tak, czy sprzed tygodnia, czy sprzed roku, to też jest już wewnętrzne dziecko, bo jest to, jest to przeszłość. Ehm, więc, więc mówię, no, uwalniają nam się bardzo różne emocje, które, które były w nas zablokowane, różne reakcje, e, które były, były gdzieś tam niechciane, nieakceptowane przez naszych rodziców, tak? Jeżeli mieliśmy wypieraną, wy, wypieraną złość, wypartą złość i, e, i zaczynamy to wszystko puszczać, tak? Zaczynamy wracać do siebie, to ta złość gdzieś nam, nam kipi. I tutaj ważne jest na przykład, żeby, żeby tą złość rozładowywać, ale w taki pozytywny sposób, tak? Ja na przykład e, gdzieś na początku miałam straszną blokadę, jeżeli chodzi o krzyk, więc e, Więc jak jechałam samochodem na przykład, to włączałam sobie bardzo głośną muzykę i wtedy się darłam po prostu, <laughs> bo inaczej tego nazwać nie można. E, rozładowywałam swoją złość też na inne sposoby, tak? Krzyczałam w poduszkę, ściskałam, zwijałam tak ręcznik, tak? Aż, aż nie zabolały gdzieś mnie ręce, tak do, do takiego no, poczucia ulgi tak naprawdę, tak? Nie wiem, waliłam kijem w kanapę na przykład, czy w łóżko, yy, gdzieś tam przy okazji rzucając różne słowa, oskarżenia, wyrzuty, tak? To wszystko musiało ze mnie, ze mnie wyjść. Yy, Często, często też, że tak powiem, miałam różne reakcje z ciała, tak? Pierwszą chyba taką reakcją, która do mnie przyszła i bardzo mocno mnie zaskoczyła, jak, jak czytałam list, który napisałam do swojej mamy i czytałam, czytałam go na głos, no to przede wszystkim nie mogłam go w ogóle przeczytać, bo wszystko gdzieś tam uwięzło mi w gardle. Ale udało się, wypowiedziałam te wszystkie słowa i, i w momencie, kiedy, kiedy doszło do takich najcięższych dla mnie momentów i tych słów, których ja naprawdę nie mogłam wypowiedzieć przez całe życie, a tak bardzo chciałam, tak, bo, bo to jest trochę tak, że my możemy kochać, nienawidzić równocześnie, tak, możemy kochać naszych rodziców, a możemy ich nienawidzić na przykład, bo, bo traktowali nas w taki, a nie w inny sposób, tak, i, i jako dzieci w danym momencie, no, no czuliśmy tą nienawiść, tak, i, i to też nie było nic złego, tak, gdybyśmy mogli to, to wyrzucić z siebie, tak, gdybyśmy nie musieli się wyblokować, to, to, to byśmy teraz nie musieli tego robić, tak, i, i w momencie, kiedy ja, ja zaczęłam to wypowiadać, zaczęłam strasznie ziewać, miałam takie wrażenie, e, miałam takie wrażenie, jak, jakbym miała zaraz zwymiotować, tak, że, że to ziewanie było na tyle silne, że aż coś ze mnie wychodziło, tak, chciało coś wyjść i, i ja temu na całe szczęście pozwoliłam, mimo że nie wiedziałam jeszcze, że, że tak trzeba i że to jest dla mnie zdrowe, to dawałam temu wyjść i, i to przyniosło naprawdę ogromną ulgę. Tak, a propos ulgi, to, to właśnie to chyba jest najczęstsze określenie po sesjach moich klientów i moje odczucie chyba też to było najczęstsze, że, że jak wyrzucamy te emocje, gdzieś tam konfrontujemy się z, z tym, co nam się wydarzyło, z tymi emocjami, które, które ma w sobie wewnętrzne dziecko, z tymi naszymi krzywdami, Jeżeli damy im miejsce, tak, wypowiemy na głos te, te słowa, które nigdy nie były, nie były wypowiedziane, przytulimy to nasze wewnętrzne dziecko, zadbamy o jego potrzeby, damy mu wsparcie, to naprawdę przychodzi taka ogromna ulga i, i mamy wrażenie, jakby ktoś nam ściągnął po prostu taki ciężki kamień z pleców. I to chyba, to chyba jest najczęstsze. Często zdarza się też tak, takie zmieszanie. Ja tak często miałam po swoich sesjach, że, że taka byłam troszeczkę, tak jakby mi było niewygodnie, nie? Tak nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, gdzieś te myśli tak błądziły, ja nawet nie wiedziałam gdzie, więc takie bym powiedziała, że nawet takie trochę rozbicie, ale, ale najczęściej po takim rozbiciu przychodziło jakieś duże eureka, tak? I, i mogłam gdzieś tam skonfrontować się z jakąś nową rzeczą. Eee, ale wracając do tych stanów, no te stany mogą być naprawdę różne, tak? Może przyjść do nas ogromny smutek, tak? I, i trzeba temu smutkowi też dać, dać miejsce w naszym życiu. Trzeba po prostu na to pozwolić. Najzwyczajniej w świecie pozwolić być sobie smutną. Tak? Tak jak pozwalamy sobie się, się wkurzyć, pozwalamy sobie na ten święty gniew, tak, tak też mamy prawo się smucić. Mamy prawo tak naprawdę do wszystkich emocji i, i to tutaj jest najważniejsze. Że, że w trakcie tego procesu powrotu do siebie naprawdę bardzo dużo rzeczy nam się otwiera, przychodzi całkiem nowa świadomość i jest to trudne. Najzwyczajniej w świecie jest to trudne. Często też się zdarza, że nie mamy z kim się za bardzo tym podzielić, więc, więc to jest wtedy jeszcze trudniejsze. Tak, bo, bo to wszystko musi, musi gdzieś tam zostać, zostać w nas, dlatego warto, warto by było w tym, w tym okresie powrotu, powrotu do siebie, czy jakkolwiek to, to można nazwać, te odzyskiwania tego wewnętrznego dziecka, odzyskiwania siebie tak naprawdę. Naprawdę warto się o siebie zatroszczyć. Nie tylko tutaj na, na poziomie mentalnym, ale również na, na poziomie ciała, bo e, ja uważam, że my w ogóle powinniśmy do tego naszego rozwoju podchodzić bardzo holistycznie. Tak? Więc nie wystarczy, że gdzieś tam pracujemy z tym wewnętrznym dzieckiem, pracujemy, nie wiem, czy samemu, czy z terapeutą. To jest świetne, to, to daje naprawdę ogromne zmiany, ale do tego też trzeba dołożyć również pracę z ciałem, na przykład i uwalnianie tych, tych emocji, tych emocji na bieżąco z ciała, tak? Bo Bo w ciele są zapisane wszystkie nasze traumy. Nasze ciało pamięta, pamięta wszystko, więc, więc żeby tak w pełni, no inaczej. Ja w pewnym momencie bardzo, bardzo zaniedbałam jakby tą, tą pracę z ciałem. Poszłam tutaj bardzo do góry. Gdzieś to wszystko, wszystko załatwiałam głową i moje ciało zaczęło chorować. Moje ciało zaczęło tyć. Moje ciało ewidentnie domagało się ode mnie uwagi, bo po prostu pominęłam to ciało, tak, w tym, w tym całym swoim procesie i w tym całym swoim rozwoju, a ono się ewidentnie dopominało. No na całe szczęście ja już byłam gdzieś na, na tyle świadoma, że potrafiłam już tego ciała słuchać i, i potrafiłam odczytywać to, co, co, co to ciało chce mi powiedzieć. No i zaczęłam również właśnie pracować z ciałem, wyrzucać te emocje różnymi sposobami. I, i korzystałam z metody Lowena, i korzystałam z tańca pięciu rytmów. Do tej pory zresztą korzystam z tych metod, tak? To nie jest, to nie jest tak, że to, to gdzieś tam było chwilowe, ale, ale właśnie to przynosiło naprawdę taką dużą ulgę też, też fizyczną, tak? I to mogło wszystko jakby iść, yy, iść w jednym tempie, tak? Na pewno tutaj oddychanie też bardzo dużo mi pomogło. Taki świadomy, głęboki oddech też, też gdzieś tam pozwala mi być tutaj, tu, tu i teraz tak naprawdę, tak? Nie, nie odpływać gdzieś w przyszłość, nie odpływać gdzieś w przeszłość, tylko być tu i teraz na co dzień. Oczywiście do tej przyszłości wracam, do tej pory zresztą wracam, mimo że, że pracuję już z ludźmi, to, to uważam, że nie ma, nie ma takiego człowieka, który by miał wszystko przepracowane do końca i, i często też się tak zdarza, gdzie może gdzieś po prostu jeszcze mnie triggerują niektóre sytuacje, tak, o których opowiadają klienci, więc wtedy ja muszę sobie do tego wrócić i, i dalej to, to uwalniać. No, ale właśnie chciałam Wam powiedzieć, że naprawdę bywają bardzo trudne momenty w tym, w tym powrocie do siebie. Są bardzo duże blokady, tak, które gdzieś tam nie pozwalają wejść, wejść głębiej. Dlatego ja uważam, że, że naprawdę powinno się pracować z terapeutą i, i tutaj, żebyście mnie źle nie zrozumieli, ja kompletnie nie chcę Was jakby namawiać, tak, do pracy ze mną, bo, bo uważam, że terapeutę powinno się wybierać sercem tak naprawdę, tak? I trzeba czuć tego człowieka, który z nami pracuje, żebyśmy mogli się przed nim otworzyć.
Ale naprawdę z własnego doświadczenia i, i z tego, co, co ostatnie sesje tak naprawdę z ostatnich dwóch tygodni mi pokazują, to my sami na początku nie jesteśmy, albo nawet nie na początku, my sami nie jesteśmy w stanie wejść tak głęboko, jak możemy to zrobić przy pomocy człowieka, który naprawdę się na tym zna. Bo tak, ten człowiek widzi inaczej, czuje inaczej, jest w stanie wyłapać różne rzeczy, których my nie jesteśmy w stanie zobaczyć. Ten człowiek jest w stanie nas popchnąć do, do różnych sytuacji, no, w których my nie mielibyśmy odwagi na przykład, tak? Się, się gdzieś tam, nie wiem, na przykład postawić, tak? Postawić swoich granic albo wypowiedzieć właśnie tych słów, które, które gdzieś tam nam yy, no proszą się, tak? Chcą wyjść na zewnątrz, a, a my nie potrafimy ich, ich wypowiedzieć. I właśnie te ostatnie dwa tygodnie były takimi tygodniami przełomów, <laughs> bym powiedziała, naprawdę dużych przełomów, co też jakby mnie zainspirowało do tego, żeby, żeby tutaj do was, do was mówić w tym momencie, bo też jest to dla mnie przełom. Jest to pierwszy film, który nagrywam. Jest to bardzo spontaniczne nagranie, bo nie planowałam tego kompletnie, więc nie mam absolutnie przemyślanego tego, o czym chcę mówić. Rzucił mi się taki temat, więc przyszłam, więc jest to też dla mnie przełom. Trochę zainspirowany również jakby pracą moich klientów, ale jest to przełom, bo taki tydzień przełomów, ponieważ moi klienci naprawdę e, no, robili takie duże kroki w swojej terapii i to bardzo cieszy mnie i, i gdzieś tam raduje moje serce, napełnia też, też mnie. Jestem naprawdę ogromnie dumna z tych, z tych osób, że się przełamały. Ale co to było? To były na przykład sytuacje, kiedy, kiedy kobieta nie potrafiła kompletnie wypowiedzieć słowa w stosunku do swojego ojca, bo tak bardzo się bała. To była inna kobieta, która strasznie się wstydziła swojej siły i musiała przełamać ten wstyd, ten toksyczny wstyd, żeby tą siłę pokazać swoim bliskim w wizualizacji. To był mężczyzna, który, który musiał stanąć oko w oko swoje, ze swoim ojcem i pokazać mu swoją siłę, pokazać mu, że nie jest już małym chłopcem, e, który gdzieś tam do tej pory tak, czuje, czuje lęk w relacjach z nim. I naprawdę powiem wam, że to jest niesamowite, jak duże, jak duże oczyszczenie to przynosi, jaką dużą ulgę, jaka duża ulga za tym idzie w ogóle.
Bo w momencie, kiedy my tam stajemy, to wydaje nam się, że nie jesteśmy w stanie wypowiedzieć żadnego słowa. Nie jesteśmy w stanie nic powiedzieć, bo, bo nie potrafimy, bo jednak wcale się nie boimy, bo to nie było takie straszne, bo nam nie wypada. No wymówek naszego umysłu jest, jest mnóstwo, można je wymieniać po prostu w nieskończoność, bo, bo one się pojawiają tak w nas automatycznie. Ale jak y, inaczej, jak właśnie tam stajemy y, i wydaje nam się, że to w ogóle już jest koniec świata i że my nie damy rady i że to jest takie trudne i to jest takie ciężkie. W momencie, kiedy dajemy sobie tą chwilę na, na bycie sobą tak naprawdę, tak? I, i na przykład mówimy po prostu, boję się do ciebie mówić, tak? Nie potrafię tego. To to już uwalnia. I za tym idą naprawdę mocne słowa, mocne gesty. To jest w ogóle cudowne patrzeć, jak ludzie się otwierają, jak nagle, jak siedzą po prostu skuleni, tak, bo, bo boją się, bo boją się czegoś powiedzieć i nagle, kiedy te słowa wychodzą, to aż otwiera im się cała klatka i, i siedzą pewni i, i wypowiadają po prostu z taką dużą siłą te swoje słowa. No to jest niesamowite. I, i rodzi się ta, ta moc, ta właśnie ta, ta wewnętrzna moc rodzi się dzięki, dzięki temu, że możemy prze, przełamujemy swoje bariery, tak, że, że wychodzimy z tego pudełka komfortu i jest to cholernie trudne. Naprawdę jest to cholernie trudne, dlatego ja tak zawsze ogromnie gratuluję i podziwiam swoich, swoich klientów, którzy, którzy dokonują takich po prostu heroicznych czynów na sesjach, bo ja wiem, jakie to jest trudne, bo ja też nie potrafiłam się odezwać. Moja terapeutka też czekała nie, nieraz kilka, kilkanaście minut, żebym ja była w stanie chociaż jedno słowo wypowiedzieć. Ale dzięki jej przestrzeni ja, ja nauczyłam się mówić. Wiem, że, że to, co mówię, jest wartością samą w sobie, tak? I, i że ja nie muszę się już siebie wstydzić i że ja nie muszę się bać, bo bałam się strasznie na przykład konfrontacji z niektórymi osobami. Bałam się, że jak nie czuję tej swojej siły, to po prostu mnie zmiażdżą. Albo mój świat się skończy, bo powiedzą mi coś, coś złego. Ale właśnie dzięki takiej pracy na, na sesjach, na pracy z wewnętrznym dzieckiem, ja nabierałam powoli tej, tej odwagi, ja nabierałam tej siły, ja nabierałam tej mocy. No i dzięki temu jestem tutaj, gdzie jestem. I mogę do Was mówić, mogę pracować z Wami. I jest to niesamowite, dlatego chciałam Wam właśnie powiedzieć, że, Cokolwiek by wam nie przychodziło, jakiekolwiek trudności by się nie pojawiały w tym etapie właśnie pracy, to naprawdę jest to potrzebne. Naprawdę jest to potrzebne i, i fajnie by było, gdybyście mieli osobę, która by was wspierała. Są grupy na Facebooku, jest grupa Eli Jastrzębskiej. Jest naprawdę bardzo, bardzo duża przestrzeń na różne emocje. Są terapeuci, którzy naprawdę, ci, którzy jakby pracują z powołania, to, to wykazują się ogromnym wsparciem i, i, i dają nam takie, dają nam taką przestrzeń. Tak? Ja to też słyszę często właśnie od moich klientów, którzy mówią: dziękuję Ci, że stworzyłaś mi tutaj taką przestrzeń, żebym mogła te, te emocje po prostu wyrzucić z siebie. Bo jeżeli trafimy na człowieka, który nie ma tej przestrzeni, to może stać się nam jeszcze większa krzywda, bo my się zamkniemy, bo my się utwierdzimy w różnych przekonaniach błędnych o sobie. Hmm. A to nie jest nikomu potrzebne, dlatego tak ważne jest naprawdę dbać, dbać o siebie i o swoją higienę jakby no, umysłu, tak? <laughs> Taką higienę emocjonalną, tak bardziej, w trakcie, w trakcie tego powrotu do siebie. I pamiętać też, że każdy, każdy się otwiera w swoim tempie i, i każdy też idzie, idzie taką swoją drogą. I, i tu nie ma tak, że jak ja gdzieś wróciłam do siebie w ciągu roku, w ciągu roku, to u ciebie będzie wyglądało to tak samo. Tak? U ciebie może być to pół roku, u ciebie może być to półtora roku, a może mogą być to trzy miesiące, tak? To wszystko jest zależne tak naprawdę tylko i wyłącznie od nas i, i od tej pracy, którą wkładamy. Tak? To... Więc mówię, bądźcie, bądźcie naprawdę dla siebie wyrozumiali i jeżeli nie musicie jakby opowiadać, nie czujecie takiej potrzeby o tym, co robicie ludziom, no, których jesteście pewni, że oni tego, tego na przykład nie zaakceptują, to nie mówcie. Poszukajcie sobie naprawdę takiego wsparcia, bo, bo tak jak już powiedziałam, są grupy, są terapeuci. Ja tutaj jakby w pracy z moimi klientkami widzę, że, że tworzą się też takie niesamowite więzi między kobietami, bo, bo mam dwie pary takich kobiet, które, które przychodzą do mnie na sesję. Oczywiście nie mówię pary w sensie związki, tak? Ale Ale były to dwie koleżanki. Dzięki temu, że, że obie pracują z wewnętrznym dzieckiem, mogą być dla siebie wsparciem i to naprawdę tworzy się cudowna przestrzeń dla emocji, dla siebie, żeby być sobą po prostu, tak? Taka, taka akceptacja w ogóle ze strony drugiej kobiety jest niesamowita, bo, bo my tego nie doświadczamy na co dzień tak naprawdę, bo gdzieś tam to nasze społeczeństwo się odsuwa od tego. I to jest takie niesamowite dla mnie, że, że właśnie dwie kobiety mogą się tak wspierać i tak siebie rozumieć. I czasami naprawdę wystarczy powiedzieć: widzę cię, widzę cię, słyszę cię, rozumiem, tak, albo, albo jestem w stanie sobie wyobrazić to, co czujesz. I to już daje tak, taką przestrzeń, tak, że na nasze emocje, że, no, że, że daje nam to taką ogromną ulgę. No dobra, bo nie wiem, o czym mam jeszcze tutaj mówić, a nie chcę tak po prostu błądzić wokół jednego tematu, żeby nie przedłużać też tego filmiku. Tak jak powiedziałam, jest to mój pierwszy filmik, jest trochę stresu, jest trochę takiego zagubienia, ale pozwalam sobie na to, bo, bo chcę się z wami dzielić, bo chcę do was wychodzić, bo wiem, że mam ogromne doświadczenie w tym, w tym procesie i chciałabym się podzielić z wami tym doświadczeniem. I tak jak mówię, to jest ciężki okres. Naprawdę to jest bardzo ciężki okres czasami, ale jest tak bardzo nam potrzebny. Naprawdę jest tak bardzo potrzebny, bo tak jak ja powtarzam, im, im ciężej jest nam w terapii, tym, tym lepiej jest nam później w życiu, tak? To, że nam wyrzuca jakieś wspomnienia, to jest to wszystko potrzebne, tak? Bo to jest kolejny materiał do uzdrowienia i w końcu przestanie nam wyrzucać. To nie jest tak, że to będzie trwało tak całe życie. My w końcu dojdziemy do takiego momentu, gdzie uzdrowimy e, te swoje fundamenty, tak? I później będą gdzieś wychodzić takie małe rzeczy, które nam się będą przypominać. Ale my już będziemy na tyle zbudowani, że będziemy potrafili sobie z nimi poradzić naprawdę sami i, i w dosyć szybkim czasie, tak? U mnie to czasami trwa nawet kilka minut, tak? Jak mi gdzieś coś tam wywali, to ja już wiem, co mam z tym zrobić, już mam na tyle doświadczenia, że, że szybko jakby przychodzi mi taka świadomość, skąd to się bierze. I jest ulga, tak? Kolejna ulga i, i kolejny kamień gdzieś tam ściągnięty, ściągnięty z pleców, więc, więc jeżeli macie, macie jakieś trudności z pracy z wewnętrznym dzieckiem, macie jakieś pytania, e, potrzebujecie po prostu wsparcia albo, albo nakierowania, tak, na dobrą ścieżkę, to, to oczywiście serdecznie Was zapraszam. No i co? I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że to, to co powiedziałam, będzie w jakiś sposób pomocne, pomocne Wam. W następnym filmiku tak już pomyślałam właśnie sobie dzisiaj, że, że opowiem chyba ogólnie, jak ta praca z wewnętrznym dzieckiem wygląda i na czym to polega, żeby tak troszkę sobie to wszystko usystematyzować, a, a później będę jakby wracała do Was no, z takimi rzeczami, które gdzieś tam się rodzą na co dzień, tak? Z takimi spostrzeżeniami. <coughs> Przepraszam Was bardzo. Właśnie chyba odblokowuje mi się gardło, bo, bo, bo do Was mówię, więc, więc tutaj od razu już, już ciało zareagowało i, i idziemy w dobrą stronę. Dziękuję Wam bardzo. Ściskam serdecznie i trzymajcie się, bo, bo to jest ciężki, ale piękny i cudowny proces, naprawdę. To trochę jak Feniks z popiołów, tak? No musimy, musimy się spalić, tak doszczętnie wypalić, czasami w bólach, tak? Czasami w cierpieniu, bo, no bo te nasze wspomnienia naprawdę nie są, nie są fajne. Nie zawsze są fajne. I, i, i musimy po prostu przez to przejść, żeby później narodzić się na nowo, tak? I, i, i wyfrunąć, tak? Jak ten Feniks z popiołów i już później szybować, szybować gdzieś tam e, po niebie. No i czasami wracać jeszcze, tak? Do tych naszych piwnic, <laughs> do tych naszych fundamentów, żeby jeszcze coś tam załatać. No, ale dziękuję Wam jeszcze raz i, i mam nadzieję, że do zobaczenia. Na razie.